Wyszliśmy na ulicę, aby zapytać ludzi, co wiedzą o bezpieczeństwie i prywatności w sieci. Sprawdźmy to. Czy ufa Pani państwowym instytucjom, jeśli chodzi o ochronę Pani danych?
Raczej tak. No, nie, nie spotkałam się jeszcze z tym, to znaczy zaufanie zawsze trzeba z tym zaufaniem ostrożnie. Najlepsza jest kontrola, no ale <laughs> na, na razie mogę powiedzieć, że ufam.
Okay.
Nic się takiego nie wydarzyło, <laughs> żebym mogła nie ufać.
Ciężkie pytanie, chyba bym powiedziała, że, że raczej jestem nieufna, no ale chyba też nie robię nic w takim kierunku, żeby jakoś to bardziej sprawdzać, czy po prostu kontrolować.
Czy czyta Pan regulaminy, zanim cokolwiek zaakceptuje w internecie?
Tak.
W internecie nie.
Tak. Ja czasami.
Nie, bo jakoś nie wchodzę na to, nie, nie widzę tego.
mhm.
To jest dobre pytanie, ze stron, których nie znam, których nikt nie korzysta, jak najbardziej.
O,
ale, ale no jak są takie typowe Twitter czy coś takiego, to jak zakładam konto, no to z kolei już nie czytam, no bo to są takie na social media masowego przekazu, prawda, więc...
mhm.
Tak.
Okay,
raczej tak, staram się czytać, bo <laughs> czytam, czytam, przeważnie czytam.
okay.
Ile dziennie mniej więcej Pani korzysta z internetu, z telefonu?
czterdzieści pięć i pół minuty.
Godzinę.
O, wow, mało.
No dużo, z osiem godzin.
Około siedmiu.
Wow.
Też bym tak powiedziała.
Myślę, że do godziny dwóch będzie.
O, to mało, super.
No dosyć często, często wchodzę na internet i na YouTube, także...
mhm. okay.
Wstyd się przyznać, ale chyba z jakieś sześć to minimum.
Z racji swojej pracy kiedyś zrobiłem taki eksperyment, że wyłączyłem telefon i miałem sześćdziesiąt połączeń w ciągu o. trzech godzin, z czego jedno było ważne.
O. Czy Pani zdaniem działania, jakich podejmujemy się w internecie, są prywatne?
Wydaje mi się, że chyba, że tak.
Nie. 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 Chciałabym, ale na pewno nie.
Nie, jak najbardziej nie. To widać choćby po Facebooku, Instagramie, to o czym gadamy, potem się reklamy tego wyświetlają, tak?
Absolutnie nie.
Raczej nie są ani prywatne, ani bezpieczne, bo się okazuje, że e, gdziekolwiek się znajdujemy w internecie, to się okazuje, że znane są nasze e, e-maile i nasze hasła i jeszcze wszystko, co zdjęcia na przykład, także chyba to raczej nie jest bezpieczne.
Nie, nie uważam.
A stosuje Pani jakieś środki bezpieczeństwa na co dzień, aby chronić tą swoją prywatność online?
Znaczy, jak cokolwiek zamawiam i wymagają ode mnie PESEL, czy jakiś numer karty, czy coś, to od razu rezygnuję z tego zamówienia, tak?
mhm.
A tak to ogólnie to nie mam styczności z jakimiś takimi firmami, żeby mogła czuć jakieś niebezpieczeństwo, zagrożenie, ale PESEL i dowód osobisty, numer konta bankowego kartą, jeżeli nawet kartą płacę, tylko blikiem nie, oczywiście nie płacę, tylko przy, jak kurier przyniesie.
mhm. A czy Pani zdaniem jest bezpieczne dodawanie zdjęć małych dzieci w internecie?
O nie, no ja jestem w ogóle przeciwniczką e, dawania zdjęć małych dzieci w internecie. W ogóle to jest też nawet tak chyba na przyszłość, bo wcale nie wiem, czy na przykład moja córka by sobie życzyła, że ja jako mama Dałam jej zdjęcie, a ona później siebie widzi. No, jeszcze zależy też od tego, w jakiej jest też sytuacji na tym zdjęciu.
mhm.
Także absolutnie jestem przeciwniczką.
Nie jestem Tym, żeby, jestem przeciwna.
przeciwna.
Nie, proszę panią, mam wnuczkę bardzo ładną, jest młodziutką tancerką, jest bardzo ładna, jest taka mała kobietka i mam troszeczkę yy, o tak, że boję się o nią. Nie wiem, jak tam rodzice, mój syn i synowa, ale ja się boję, bo naprawdę dużo ludzi jest takich, co takie dzieciaczki to kuszą.
mhm. Czy media społecznościowe według pana powinny być niezależne od rządu?
Tak.
Powinny.
Tak, na pewno.
No raczej tak.
Tak?
Tak, to tak.
Czy pana zdaniem obywatele powinni mieć prawo do całkowitej anonimowości w internecie?
To ma swoje zalety i wady oczywiście, jak wszystko, aczkolwiek myślę, że jest to możliwe, ale nie jest to wskazane.
Czy według pana dzisiaj jest wolność słowa w praktyce, czy tylko w teorii?
To jest trudne pytanie. Żyjemy w demokracji, jest wolność słowa, tylko że kłócimy się.
No tak chyba nie do końca.
Co pani sądzi o programach rządowych monitorujących aktywność w sieci? Czy w ogóle jest pani świadoma, że takie są?
Myślę, że o wielu w ogóle rzeczach nie, nawet nie zdajemy sobie sprawy i w sumie mnie to przeraża. <laughs> Tak bym powiedziała.
Witaj na kanale Wolni w sieci, miejscu, gdzie mówimy głośno o tym, o czym inni milczą. O prywatności, bezpieczeństwie i świadomym korzystaniu z internetu. Jeśli myślisz, że ciebie to nie dotyczy, tym bardziej zostań z nami na dłużej.